And until you come in behind that badger skin, until you get out of your old skin, your old thoughts, your old creed, and come into the presence of God, then the Word becomes a living reality to you.
Dopiero kiedy wejdziecie za tą borsuczą skórę, wydostaniecie się ze swojej starej skóry, waszych starych myśli, waszych poprzednich wyznań wiary i wejdziecie do obecności Bożej, wtedy to Słowo staje się dla was żywą rzeczywistością.
And you're awake to glory.
Wtedy jesteście przebudzeni do tej chwały Szekinach.
Then the Bible becomes then Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Wtedy Biblia staje się nową księgą. Wtedy Jezus Chrystus jest ten sam wczoraj, dziś i na wieki.
You're living in His presence, eating the shewbread that's only provided that day for believers.
Żyjecie w Jego obecności, spożywacie chleb pokładny, który jest przeznaczony tylko dla wierzących tych dni.
Priest only.
Tylko dla kapłanów, a my jesteśmy kapłanami, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, szczególnymi ludźmi, składającymi duchowe ofiary Bogu.
And we are priests, royal priesthood, holy nation, peculiar, giving spiritual sacrifice. But you must come in to behind the veil to see the unveiled God.
Ale musicie wejść poza zasłonę, aby zobaczyć odsłoniętego Boga.
And God is unveiled.
A Bóg jest odsłonięty, to jest Jego Słowo, które zostało zamanifestowane.
That's His Word made manifest. See, we haven't got Sankey's message. We haven't got Moody's message.
Widzicie, my teraz nie mamy poselstwa Sankeya, nie mamy poselstwa Moody'ego.
We got the message of this hour.
Mamy poselstwo na tą godzinę.
We ain't got Luther's message or Wesley's message.
Nie mamy poselstwa Lutra ani Wesleya, one wszystkie były w porządku, lecz teraz jest inny dzień, teraz jest inna obietnica, to jest inny wiek Kościoła.
They were all right, but this is another day. This is another promise. This is another church age. Jesus Christ the same
Jezus Chrystus jest ten sam wczoraj, dziś i na wieki.
How astounding it is, how blind.
Jest zdumiewające, jak ślepi mogą być ludzie w tym wieku.
It's got to be that way.
Ale tak musi być.
Lukewarm in this age, the Bible said, they'd be spewed from his mouth in this Laodicean church age.
Biblia mówi, że w tym laodycejskim wieku Kościoła są letni i zostaną wypluci z jego ust.
As many as he loves, he chastens and rebukes.
Lecz tych, których On miłuje, karci i napomina. On powiedział, że tak będzie w tym laodycejskim wieku Kościoła.
He spoke it would be this way in this Laodicean church age. Remember, and the greatest marker of villains in the age in the world that we ever live in is a false light in this hour that we're living trying to put us back under some kind of creed and thing when we're a living epistle.
A największym znakiem przestępstwa w tym czasie tego świata, obecnego czasu, jest fałszywe światło tej godziny, w której żyjemy, próbujące skłonić nas z powrotem do jakichś wyznań wiary i tym podobnych rzeczy. Kiedy my jesteśmy żyjącymi listami, albo innymi słowy, jesteśmy listami, które żyją, które zostały zapisane i teraz żyją, wyrażając Słowo Boże, jak On obiecał na tą godzinę.
Or otherwise, we are epistles that's living, that's been written and now living out the Word of God as He promised in the hour. Manifested Word, epistles written, living out.
Zamanifestowane Słowo, pisane listy, które wyrażają je swoim życiem.
That's what the apostles were.
Tym właśnie byli apostołowie.
That's what John the Baptist was.
Takim był Jan Chrzciciel.
Of Jesus Christ, ought to illuminate the church to know that in this last days where creeds and denominations and isms and everything has got the Word all smothered out in Jesus, the Word on the outside of the church, and to see Him come right back among the people and identify Himself as He promised in the last days when the Son of Man is being revealed.
W tych ostatecznych dniach, kiedy Syn Człowieczy zostaje objawiony, jest tutaj obecność Jezusa Chrystusa, która powinna oświetlać Kościół, by wiedzieć, że w tych ostatecznych dniach, kiedy wyznania wiary, denominacje, izmy i wszystkie inne rzeczy zagłuszyły całkiem Słowo, Jezus, to Słowo, stoi na zewnątrz Kościoła, a wy widzicie Go powracającego pomiędzy ludzi, identyfikującego siebie tak, jak On obiecał.
He was revealed in the baptism.
On objawił się w chrzcie, objawił się w boskim uzdrowieniu.
He was revealed in divine healing. Here He is in His last attribute.
On jest tutaj w swoim ostatnim atrybucie.
Remember, that was the last thing that Abraham saw before the fire fell and judged the Gentile world and before the promised son came on the scene, Isaac.
Pamiętajcie, to była ostatnia rzecz, którą widział Abraham, zanim spadł ogień i osądził pogański świat. Zanim wystąpił na scenę obiecany syn Izaak.
This is the last thing that the Christian church will see in the sign of miracle until the appearing of Jesus Christ.
To jest ostatnia rzecz, którą ujrzy chrześcijański Kościół w znamionach i cudach, zanim pojawi się Jezus Chrystus.
If God has given me favor before you, believe me in the name of the Lord.
Jeśli otrzymałem od Boga łaskę w waszych oczach, wierzcie mi w imieniu Pańskim.
There's nothing else left in the Bible to be done but take on the mark of the beast.
W Biblii nie pozostało już nic więcej do wykonania, prócz przyjęcia znamienia bestii, ale wy posiadacie pieczęć Bożą.
You have the seal of God.